Jednak zwierzakowi, delikatnie mówiąc, siłę mózgu przeciwstawił sile muskułu. Nagrody Darwina. Corocznie przyznawane w wyniku głosowania w internecie antynagrody za wyjątkową głupotę, której efektem była śmierć kandydata lub ewentualnie pozbawienie się zdolności płodzenia potomstwa. Kamyczkiem w samochód czy w tir? jedenastego października dwutysięcznego roku, Turcja. Jedna z najbardziej zwodniczych chłopięcych zabaw. Rzucanie kamieniami w samochody. Ja jabłkami rzucałem. Zdarzyło się. Mało kto ma tyle wyobraźni, żeby uzmysłowić sobie, że jest to bardzo niebezpieczna zabawa. Jeszcze mniej ludzi jest w stanie pomyśleć o nieprzewidywalnych, a czasami nawet śmiertelnych konsekwencjach tej zabawy. Jeden z Turków już nie będzie musiał. O, ciekawe co się stało. Ci, którzy mieszkają w szklanych domach, nie powinni rzucać kamieniami. Drobne zamieszki na Bliskim Wschodzie dały nowego zwycięzcę nagród Darwina. Alon wraz z kumplami udał się na skrzyżowanie, by porzucać kamieniami w nadjeżdżające samochody. W chwili, gdy Alon wyszedł na ulicę z kamieniem w ręku, by cisnąć kamyczkiem w nadjeżdżający automobil, przejeżdżał tir. Kierowca, próbując uniknąć kamieni, starał się skręcić, ale stracił panowanie nad kierownicą i wywrócił się, zabijając stojącego na ulicy mężczyznę, samemu doznając ciężkich obrażeń. Okręgowa policja w Judei i Samarii ustaliła, że za wypadek odpowiedzialny był mężczyzna rzucający kamieniami. No tak, no bo gdyby nie rzucił, to by się tir nie przewrócił. Jabłka były o tyle spoko, jak mi się zdarzyło rzucać raz tam, to się rozwalały. A my tak rzucaliśmy w naczepy z ulicy. Oj tam, każdy był młody i głupi. Need for Speed, miejska legenda. piętnastego lipca dwa tysiące pierwszego roku, Tennessee. Każdy słyszał tytuł tej gry i wie, jak smakuje zwycięstwo. Nieważne, w jakiego rodzaju wyścigach weźmie się udział. Satysfakcja jest ta sama. Tak. Czy kierowca z tej opowieści chciał poczuć swoistą satysfakcję, czy mu się spieszyło? Czy może jeszcze coś innego? Możemy jedynie przypuszczać, co mogło być przyczyną jego klęski. W przededdzień dostarczenia składek podatkowych nagroda Darwina powędrowała do obywatela Memphis. Koleś ścigał się z pociągiem, najprawdopodobniej samochodem. Chciał wyprzedzić pojazd szynowy na przejeździe samochodowym. Nie wiedział jednak, że z drugiej strony pociągu jechał inny wariat z takim samym zamiarem. Efektem obu wyczynów było zderzenie dwóch pojazdów z jednej strony pociągu, który gnał dalej swoim tempem sprzed chwili. Zginął mieszkaniec Memphis. No nie wpadłbym na to.
Ale jak widać, można. Przekonać sędziów. tysiąc osiemset sześćdziesiąty trzeci rok, U S A. Druga połowa dziewiętnastego wieku. W tym czasie U S A parało się wojną domową. W tym okresie istniał jeden człowiek, który po wojnie dokonał imponującego, a raczej nieprzewidzianego przełomu w przewodach sądowych. Clemens Vallandigham był słynnym demokratą północnym, startującym w stanowej kampanii prezydenckiej podczas wojny domowej. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku został skazany na banicję za wycofanie poglądów mocno krytykujących administrację prezydenta Lincolna. Banicja była równoznaczna z wyjechaniem na południe. To jednak nie powstrzymało Clemensa od dalszego głoszenia swych poglądów politycznych. Wkrótce po wojnie został prawnikiem. Ostatnia sprawa, jaką miał okazję prowadzić w sądzie, dotyczyła próby zamordowania przez jego klienta innego człowieka. Alibi oskarżonego opierało się na samobójstwie ofiary. Wziął pistolet, włożył sobie w usta i pociągnął za spust. W celu potwierdzenia tegoż argumentu Clemens przedstawił możliwy przebieg wydarzeń. Jako rekwizytu użył, najprawdopodobniej zapominając, naładowanej broni, która jednocześnie była narzędziem zbrodni. Włożył sobie pistolet w usta i pociągnął za spust. Owszem, ulepszył gatunek ludzki w ciekawy sposób, ale przynajmniej udowodnił niewinność klienta. No da się. Pokazał, że można. Jak tu ktoś napisał w komentarzu, to się nazywa oddanie pracy. Zgadzam się. Potęga ludzkiego umysłu. Wrzesień tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty rok. Z S R R. Po co człowiekowi umysł? Czy tylko po to, żeby myśleć, zadawać pytania i umieć zarządzać własnym mózgiem w taki sposób, żeby życie było łatwiejsze i przyjemniejsze? Tak. Z pewnością. Jednak takiego zastosowania ludzkiego intelektu nie znajdziecie nigdzie indziej. Ostatni ciężki rok lat osiemdziesiątych u schyłku istnienia Z S R R. Ojczyzna Sowietów pełna jest mediów i mentalistów. Jeden z nich, E. Frenkel, wybrał właśnie ten dzień, aby udowodnić światu, że siła woli jest najpotężniejszą istniejącą w wielkim wszechświecie. Siłę mózgu przeciwstawił sile muskułu. Czy jak to tam szło? Siłą woli pragnął zatrzymywać wszelkie pojazdy jeżdżące. O, to już się zapowiada ciekawie. Swe ambitne przedsięwzięcie rozpoczął od prostych składaków, rower tu, rower tam. Póki co szło idealnie. Przyszła kolej na samochody. Z tym również nie szło zbyt ciężko. Zachwycony swymi postępami i możliwościami, postanowił postawić poprzeczkę jeszcze wyżej.
Pociągi. Maszynista, który przejechał Frankela, widział go stojącego na torach z rękami wyciągniętymi przed siebie, spuszczoną głową i spiętym ciałem. Odruchowo sięgnął po hamulce bezpieczeństwa, ale nie mogły zdziałać wiele. W ten sposób znany mentalista zaskoczył samego siebie mocą własnego umysłu. Ku przestrodze. Zanim przejdziecie przez tory, zawsze zobaczcie, czy nie nadjeżdża pociąg z którejś ze stron. No tak, to jest bardzo ważna informacja. Warto się obrócić lewo, prawo, prawo, lewo. No jestem ciekawy, jak on zatrzymał ten samochód. Ale no pewnie co, kierowca się zlitował. Zatrzymam się, niech chłop ma satysfakcję. No ale może niekoniecznie pomyślał, że później będzie chciał zatrzymywać pociągi i już nie wyszło. Trudno. Nieudane selfie ze słoniem. dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące czternastego rok. Kenia. Jak to mawiają, dobre selfie nie jest złe. Tak też pomyśleli dwaj panowie z Afryki, którzy chcieli uwiecznić się w co najmniej oryginalny sposób. Co takiego zrobili? Ano zdjęcie z dzikim słoniem. Jednak zwierzakowi, delikatnie mówiąc, nie spodobała się pozycja dwa dzióbki i twarz słonia, więc postanowił ją przerwać. Solidnym nadepnięciem na dwóch fotografów z łatwością posłał ich na tamten świat. Czyli pamiętajcie, selfie ze słoniem, no to może nie. Człowiek kontra maszyna. dwudziestego szóstego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Brazylia. Mawiają, że to niebezpiecznie być na lotnisku. Nie wiem, czy to prawda, ale chyba przestanę słuchać M P trójek na full. Rowerzysta przejeżdżający przez lotnisko w Sossarabie, mieście położonym osiemdziesiąt siedem kilometrów od São Paulo, zmarł wskutek potrącenia przez lądujący samolot. Marcelo, lat dwadzieścia pięć, najwyraźniej nie słyszał dwusilnikowego samolotu, gdyż ten dźwięk został całkowicie zagłuszony przez muzykę wydobywającą się z jego Walkmana. Uszkodzeniu uległa turbina i prawe skrzydło samolotu. No, czyli morał z tej historii jest taki, żeby nie słuchać głośno muzyki, jadąc przez lotnisko. Ja zapamiętam, na pewno. Czyżby zwierzęta były mądrzejsze od człowieka? Nikozja, Cypr, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy rok. Jakby tak sobie przypomnieć wcześniejsze historie łowców, którzy zmarli wskutek nieprzewidzianego strzału w ich stronę i dodać dzisiejszą, odpowiedź na postawione wyżej pytanie może zabrzmieć tak. Zaskoczeni? Przypomnijcie sobie łowcę z rezerwatu i spróbujcie sami odpowiedzieć na to pytanie. W podobnych okolicznościach zmarł pewien irański łowca niedaleko Teheranu. Tym razem mordercą okazał się wąż, który owinął się wokół strzelby Aliego, naszego łowcy.
Inny myśliwy, który w tym czasie był na miejscu wypadku, mówi, że Ali chciał najwyraźniej złapać węża, przygważdżając go kolbą strzelby do ziemi. Wbrew oczekiwaniom obu łowców wąż owinął się wokół kolby i pociągnął za spust, strzelając Aliemu w głowę. No, dostał headshota. Trzeba było nie polować na węża. Moi drodzy, to by było na tyle. Dziękuję wam za łapki w górę, komentarze, subskrypcje, bo kanał się rozwija. Cieszę się, że filmy wam się podobają, że dajecie o tym znać, a my widzimy się oczywiście w kolejnym filmie. Do zobaczenia i usłyszenia.